Jeżeli chcecie kupić tanie i sprawdzone monety przelewem lub za pomocą PaySafe Cardu, zapraszam do opisu do FIFA P S C kropka P L. Z kodem WojciechGra otrzymujecie pięć procent więcej monet. Yo! No, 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 witam, dzień dobry, bardzo miło mi was dzisiaj widzieć i dzisiaj pootwieramy sobie jeszcze troszkę paczek, jako że tak jakoś mi wyszło, że chcę sobie pootwierać. Otworzyłem sobie dwie paczki za pięćdziesiąt ka i nic z nich nie trafiłem, także dzisiaj, bo otwierałem sobie je wczoraj, więc dzisiaj sobie stwierdziłem, a otworzę sobie jeszcze te po trzydzieści pięć ka i jest w nich gówno! <laughs> Haha, super! Naglao, <laughs> Fernandao, Leonardaro, Olinniku Nakao, Chipikao, kurwa, zaraz mi dadzą. E, super, fajnie. Cieszę się. Też się cieszycie, bo ja super się cieszę. E, oczywiście w dalszym ciągu do trafienia obrońcy. Mam nadzieję, że może dzisiaj po dziewiętnastej trafię Krosa, którego trafiłem wczoraj, bo no cóż, no nie był totsem, bo wczoraj nie był totsem. O Jezusie Chrystusie, ile tych, ile kart, e, kart formacji. E, to sobie tak, super, zajebiście lecimy, kurde, tutaj. E, no ponad dwa miliony, tak? E, chcę sobie tak milion wydać na... Znaczy po pięćset ka chcę wydać na, mm, wiecie, na kolejne dni, na, wiecie, na jutro i na pojutrze. Znaczy na, na kolejne jakby, na pomocników pół miliona i na napastników pół miliona i później na całość milion. To jest taki plan, e, plan działania, tak? Barbossa, prawie jak ten, ten. Ej, zajebisty jak na srebrnego, kurde. Zajebisty jakiś bramkarz, e, ale prawie jak z Piratów z Karaibów Barbossa. O, jedna darmowa srebrna paczka, zajebiście, jaram się. A w środku y, Sergio Ramos Team of the Year. Zobaczycie, że tak będzie. Aż otworzę ją od razu. Y, a nie, to wyszedłem. Czemu ja wyszedłem? Srebrna paczka, tam, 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 tam. Rondon. Prawie Ramos. Super, niesamowite. I ostatnia paczka. Nie no, serio, nic nie trafię w niej, bo w sumie czego miałbym coś trafić? Bo w sumie po co? Po co mi coś dać? No nie no, nie, nie ma takiej potrzeby, no bo w sumie można mi dać Sturridge'a yy, i nie będę mógł narzekać, bo to i tak super karta jak na moje warunki. De Bruyne, dzięki. De Bruyne, spoko. Elyounoussi, yy, wczoraj patrzyłem na ceny niektórych silverów, to są potwornie tani. Elyounoussi też jest potwornie tani, ale hej, paru takich droższych zawodników trafiłem. I dużo, ko-, wiecie co, jest jeden plus, dla którego ja bardzo lubię otwierać paczki, bo się w pizdu kontraktów i nie trzeba ich kupować. Ja wam dzisiaj dziękuję, e, i jeszcze dzisiaj wrzucę wam podróż, bo jestem dobrym człowiekiem, także zostawcie łapkę w górę, proszę mnie nie hejtować i nie bić, bo mi jest smutno i na razie pa.